Can't you see the bright light?
Cześć, jestem Izitap, witam was w kolejnym odcinku Zelda Shadow of Hyrule. I idziemy sobie pogadać z tym kolesiem, który jest na tej... Einhai. <laughs> To tak po niemiecku brzmi. Wzgórzu jakimś tam wysokim. Czy coś tu jest? Nie ma. A to jest Ron. You can do it. You can do it what? Da fuck, czego to jest takie dziwne? O! Czyżbym miał skoczyć tam? Nie, ja stamtąd wyszedłem. Co mogę zrobić? Co zrobię? Nie mam zielonego pojęcia, co mam zrobić, ale spróbuję pójść sobie tutaj, jeżeli dam radę doskoczyć. Tu jest drabinka poza tym. Chyba dam radę. Chyba mogę to zrobić. Tylko muszę to jakoś zrobić dobrze, logicznie. <laughs> No, to było logiczne. Mm. Najgorsze, że nie mam pojęcia, co mam robić. Tutaj nic nie ma, tutaj dachu nie ma nawet. W wodzie nie wiem, czy coś jest. Nie chce mi się za bardzo szukać. Kurde, doskoczę tam, no nie ma opcji. Mogę tam doskoczyć. Chyba. Nie, ale po co? No po co? <laughs> No po co mam skakać, jak tutaj są dwie, dwie kratki w górę? To co, na drzewo? Na drzewo też nie ma sensu. Chyba że mam iść tędy bokiem. Może w drzewie coś jest. Nie ma nic. No nie, i znowu noc, a ja nie wiem, jak się wpisuje ten dzień. No co mam tu iść? No to już... O, fuck! Dobra, rankiem wrócę tam na górę. A nie, w sumie to nie. Zaraz zginę jeszcze. Ciekawe, gdzie bym się przeteleportował. Um, idziemy sobie sprawdzić jeszcze, czy da się wejść na górę przez, tą, przez ten strumień wody. Te czanki mogą mi pomóc.
Chyba nie dam rady. Nie. A może? Nie, nie dam. Ehm, to teraz nie wiem, co mam robić. Dobra, widzimy się chyba rankiem. Czy coś jeszcze rozkminię? Nie, widzimy się rankiem. Przeczekam noc tutaj. I tak, będzie, i tak będę coś kminił, więc... Dobra, widzimy się rankiem. Zaraz wracam. I jestem z powrotem. Okazało się, że ten, ta część mapy jest zepsuta, ale na szczęście wiem, jak ją naprawić, ale potrzebuję jeszcze młotka. Eee, zapomniałem go wziąć niestety. Jest na końcu, chyba tak, dobra. Więc trzeba zniszczyć wszystkie te klocki, triggery i dodatkowo jeszcze ten. Potem trzeba je na nowo postawić. Nie wiem, czy to ma być w ten sposób, ale w ten sposób postawił ten gość. Nie wiem, jak to było przed chwilą nawet. I zaznaczyć wszystkie te bloki, naciskając lewy przycisk myszy. I potem hmm, chyba prawym i pierwsze. Tak. Escape. I dodatkowo teraz trzeba zaznaczyć ten blok i ten blok. Nie. Fuck, zjebałem. <laughs> Ehm, więc może jeszcze raz tutaj, tutaj, dobra. Trzeba zaznaczyć ten blok i tutaj nacisnąć prawym i wziąć pierwsze. Tak. I teraz ma działać. Zrobiłem wszystko dokładnie tak jak tamten koleś. Nie wiem, czy będzie działać, ale mam nadzieję, że tak. Ta część mapy jest zepsuta. Dodatkowo nie wiem dlaczego, ale... Aha, to zaraz zobaczymy. Bo tutaj się otworzy przejście, a koleś tutaj wleciał. Nie wiem, czy tu się da wskoczyć, czy nie. Eee, dobra. I już wiem, jak się... Tu jest spawner w ogóle. On też nic nie zrobił. Dobra, nie mam pojęcia, co to są za kreski. Em, dzień wpisuje się tylko day, jakbyście nie pamiętali. Tak jak tutaj jest na górze. Dobra, i tak, nie wiecie. Tak się robi dzień. Um, fly, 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 fly wyłączone. Teraz sobie mam zejść na dół. Ała. Wyłączyć F cztery, wyrzucić te przedmioty. Dobra. I mogę wchodzić na górę. I teraz mam się pokazać filmik. Tak jest, działa. Hey, I'm wrong. Long time ago. Aha. <laughs> This city is was first prison, this prison. Evil. Straszne więzienie. Wrogie. Here was taken the prisoner, so I have never seen this.
Więźniowie nadal żyją. Czy ja to wyłączyłem? Nie jestem pewien, ale chciałem przeczytać, co on tu napisał jeszcze. Andras. Nie, F cztery. O, tam wybuchło coś, widzicie? Ała, ała, dobra. <laughs> E, dobra, więc naprawiłem kawałek mapy, który był zepsuty. I tam jest teraz dziura, gdzie mam teraz właśnie wejść. Ale dodatkowo e, dzięki temu filmikowi dowiedziałem się, że tymi bombami jednak można rozwalić ten cobblestone, który na przykład jest tutaj, a najgorsze, że nie pamiętam już, gdzie były inne. Wiem, że był jeden na początku, ale dalej to nie wiem. Kawałek rozwalony i jeszcze z tyłu. I tutaj jest... O fuck, skończyła mi się cała oliwa. Tutaj jest skrzynka. O, trafiłem. <laughs> Światło, światło. Też nic nie widziałem, ale prócz, prócz skrzynki nie było tam nic. Na sto procent. E, dobra, muszę kupić oliwy. Mam hajsik, mam hajsik. A kupiłem to serce? Nie kupiłem tego serca, a mam dwa już nawet czerwone kamienie. Gdzie jest sklep? Sklep jest tam. Idziemy do sklepu jeszcze. M, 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 oliwa, oliwa, dziesięć za pięć. Dobra, pięć oliwy, ale ja bym sobie jeszcze to zmienił. Dobra, dziesięć oliwy mam. I chyba sobie kupię kawałek serca. Może jeszcze. O, nie ma drugiego. O, proszę. Jednorazowe. Ehm, to teraz mam iść tam. I mam skakać. Chyba. Chyba że to też jest zepsute. Ale wątpię, bo tam z tego co zrozumiałem, jak on mówił, a mówił dość kiepsko po angielsku, nie wiem jak on to mówił, z takim dziwnym akcentem, nie, ledwo go zrozumiałem, to jeśli się komuś nie chce skakać albo nie może przeskoczyć, to chyba może właśnie sobie podlecieć. No, jednak się da doskoczyć. I mamy tutaj takie miejsce. Miejsce, które całkiem fajnie wygląda. To jakaś drabinka, ale może pójdźmy pierwsze. Chyba słyszałem slajma. Pójdźmy pierwsze tutaj. O, nie toperze, fuck. No nie tnij się, no. No. Nie powtórzę kolejny raz, że nietoperze są chamskimi przeciwnikami. Nic tutaj chyba nie ma, a jednak. Tu chyba też coś jest. Tu jest pułapka jakaś. O, szczur. Nawet nie jeden.
Nie, jeszcze żyje? A no to, na, to następny. Trochę ich się tu naspałniło. Ło. Fuck, jeszcze jeden? Ale ma czerwone oczy. <laughs> No kurde, ile ich tu jest? Dobra, zabiłem szczury i jest skrzynka ze złotym kryształkiem. Tu serduszko. Tutaj jakieś światło i chyba mam tutaj iść. Tak, chyba mam tam iść. O, skrzynka. Wow, spoko. O, kurde. Dobra, na razie sobie je odpuszczę. Idę po tej drabince zobaczyć, co jest. Kurde, te czanki mnie denerwują, naprawdę. Dobrze, że chociaż błędy nie wyskakują. Tak jak było na końcu Zelda Adventure. Dobra, o, wskoczyłem chyba tam. Nawet nie wiem dokładnie. Dobra, co mamy tutaj? O, skrzynka. Tak. Pigmeni. O, złoty kluczyk. Więc raczej pierwszy miałem tutaj przyjść. A zabić ich trzeba na pewno. Bo inaczej się nie otworzą chyba drzwi. Fuck. Fuck. Odejdź. Daj mięso, a nie. No. Kurde. Co, teraz mnie nie chcesz bić? Fuck. O, jeszcze, ach, biegnie jak szarżuje. Dobra. Otworzyło się. I idziemy na dół. Idziemy do tych szczurów. Auć. No nie, znowu. Aaaa, giń. Uff. Dobra, padł. Jeszcze, no nie, to szczur. Już myślałem, że będzie latał. <laughs> Latający szczur. Dobra, tam już chyba widzi. O! Ale się rozlazły. A, giń! Jeszcze z prawej. Zachodzą mnie. A jakbym tak w miejscu stał, nie byłoby łatwiej? Tak. Dobra. Nic tu chyba nie ma. Ale tutaj się rozlazły. Fuck. Mogłem je od razu zabić.
Głupie gryzonie. Dobra, tyle. Tutaj... The fuck. <laughs> Ale w ogóle tutaj wszędzie jest taki... jakiś pył z tego domu. Dobra, sprawdźmy, kto to jest. Ale fajne. Może pierwszego spróbujemy okraść. Co on tu ma za domem? O, skrzynka. Złoty kryształek. I chyba nic więcej. Ale fajne to jest. Kim jesteś, człowieku? Waj... Wati. Przez dwa. I'm Shadow. Fajnie wygląda. Naprawdę fajnie. Spell off. Hmm. Ciekawe. Ciekawe, co się stało. Nic, spróbujmy wrócić. Kurde, przez to, że ta jedna rzecz była zepsuta, to teraz myślę, że już jest wszystko popsute. Ale chyba tak nie jest. Odejdźcie. Czy coś się stało tutaj? Fuck, jeszcze ich wypuszczę, stąd nie ma mowy. Dobra, ten mnie nie goni. Gonią. Gonią mnie obaj. Dobra, tyle. E, więc ja zrobię cięcie, zobaczę, ile się nagrało i zobaczę, czy ja dobrze zrobiłem, czy tam nie mam wrócić. Zaraz wracam. I jestem z powrotem. Czas mam, zrobiłem wszystko dobrze. A co się stało? Ta wyspa, która tu była, zamieniła się w coś takiego. Dlaczego te czanki mnie tak denerwują? Są zjebane. Kurde, co tu się robi z tym? Ale całkiem fajnie to wygląda. Jest chujowy jak smalec, ale dobra. Five Dungeon. I przy wejściu do tego Shadow Temple. Haha. Przy wejściu do tego dungeona skończymy ten odcinek, więc komentujcie, subskrybujcie, jabłka w górę. Na razie.